Siemanko, na życzenie Arnolda, Krzyśka i Marcina wstawiam tutaj gameplaya z Dragona. Spróbuję przejść Cerbera sam. Nie wiem, czy dam radę, pierwszy raz próbuję, bo zawsze się to robi w P T przynajmniej we trzech. No to więc jedziemy. Może jakoś to wyjdzie. Są małe ścinki, albo nawet i trochę duże. Sorry, nie mogę ich ogarnąć, lagi mam trochę. Ścina mi całą grę. Kurde, nie to! No ale dobra, mniejsza. O, przynajmniej z dwóch zajebałem. Kurwa, nie mam miejsca w ekwipunku. Trzeba będzie wyjebać. No, połowę rzeczy trzeba będzie wyjebać zaraz. To mi jest niepotrzebne. To też nie. Kundel biega, wszystko mi zbiera. A tych skrzynek się nie otwierało, bo ponoć większy drop jest wtedy z bossa, więc lecę dalej. O kurwa. Nie wstanę. No jak? Ja pierdolę. Kurwa. No nie wyjdę już im stąd i chuj. Źle zacząłem. On nie wstanie mi sam. Jejku. Ale siara. O dobrze, dobre, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Kurwa! Mówiłem, to się przynajmniej robi we trzech i jest samemu ciężej. Z tego względu, że tutaj skurwysyny bombami rzucają. O, na przykład, kurwa.
Tego kurczaka to już na miękko. Zdychaj, kurwa. Czekajcie, muszę pota jebnąć. O, dobra. Już się pogubiłem, w którą stronę iść. Z bossem chyba nie dam rady. Coś tak czuję. Dobra, na razie mi to starczy. Trzeba sobie buffa załączyć. Ostatniego sobie zostawiam, bo jest najlepszy. To będzie na bossa, a długo się odnawia. Tutaj będzie niezły burdel.
Tak, tutaj będzie duży burdel. A nie, już koniec. Myślałem, że będzie więcej. Dobra. Tutaj, o ile się nie mylę, będę musiał zabić ich jednocześnie, bo inaczej się od nowa odrodzą i dupa w krzakach będzie. No to chyba tylko minutę albo mniej, ale nie jestem pewien już. Dawno w to nie grałem i nie pamiętam. Kurwa, nie dam rady. Chociaż może, a nie. Kurwa. Jebany chuj czarny. No jeszcze go kurwa nie trafiłem. Nie, tego nie mogę bić już. Muszę do tego drugiego. Muszę im tak równo żyć. Kurwa. Muszę ich równo zabić, bo inaczej to mi się odrodzą i nie przejdę w ogóle. Dobra, jeden leży. O, i drugi. Zajebiście. No, na miękko. A teraz chyba będzie sam Cerber. Tak. Więc ja się tutaj przygotuję. Nie mi starczy, ale tutaj tego na manę łypnę.
Dobra. Lecimy. Będzie ciężko. Ale chuj tam. Debil. Dobra, skończyła mi się barierka. No, może dam mu radę. Przynajmniej powinienem. Kurwa. Trochę mi przyjebał. Oto skurwiel. Jeszcze tylko trzy paski. Nieźle. Kurwa. Jebany! Masz w dupę, kurwa. Lubisz to, suko. Aha, żyję. O kurwa. Kurwa. Strasznie mnie przycina. On to przeszkadza. O, nie ma głowy, nie ma głowy, nie ma głowy, kurwa. Lepiej jakby wszystkich nie miał. Kurde, jeszcze uciec nie mogę.
O kurwa, trafił mnie. Kurde, wlazłem jeszcze. Gdzie ty jesteś? Dla odmiany masz z tego. Pięknie. Żryj to kurwa. Kurde. Przyzwał małe pidówki. No jeszcze mi kurde skilla blokuje. Co za kutas. Bym się brach, jakbym to jeszcze przegrał. Bo tak się zdarzyć może w każdej chwili. Uciekaj, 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 no kurwa. Jezu, kurwa. No jebany. Zdychaj. Zobaczymy jeszcze, co z niego dropnie na koniec. Prawie jeden giga filmu się nagrało. Kurwa, mogłem zostawić. Pewnie coś dobrego będzie. No kurde, bym, bym zdobył, to bym opierdolił. No w sumie to mi nic ciekawego z niego nie dropło. Same gówno. No więc to by było na tyle. Narka, yo.